Serwus muzykanci, zanim pokażę trzy główne akordy gamy, chciałem tylko przypomnieć, żeby każdy pamiętał, żeby przestać karmić lęki, żeby zastosować dietę informacyjną, oczywiście oglądać wiadomości, ale nie wszystkie i nie ze wszystkich źródeł, jakie nas dookoła otaczają. Także to gwoli wstępu. Za chwilę pokażę lekcję o trzech głównych akordach gamy, czyli o triadzie harmonicznej, a na początek jeszcze krótki utwór wykorzystujący właśnie triadę. Także to był krótki przykład utworu, który wykorzystuje triadę harmoniczną. Oczywiście w takich, jakby się wydawało, trudnych utworach, na przykład w zespole AC/DC są utwory, które są wykorzystywane tylko dwa akordy i to są hiciory na cały świat. Także w tym nagraniu nauczę Cię trzech podstawowych, trzech głównych akordów gamy, czyli jak jakaś piosenka jest w jakiejś tonacji, to trzech głównych akordów, które prawdopodobnie tam wystąpią. Za każdym razem, gdy starasz się znaleźć akordy do piosenki jakiejś, której właśnie dziś słyszysz, nieuniknione jest, że napotykasz przeszkody. Szukasz i szukasz akordów i nawet nie wiesz, od czego zacząć szukania tych akordów w tej piosence, której słuchasz. Dlatego w tym nagraniu postaram się dogłębnie przeanalizować proces powstawania tych akordów, które prawdopodobnie wystąpią w słuchanej przez Ciebie piosence. Oczywiście najpierw trzeba w prosty sposób znaleźć tonację piosenki, a później to już z górki. Także zapraszam do lekcji. Dzień dobry, witaj w lekcji Triada harmoniczna. Triada harmoniczna są to podstawowe akordy gamy, inaczej można powiedzieć tonacji. Jeżeli każdy utwór jest w jakiejś tonacji, są też tonacje bliźniacze, na przykład durowa, C-dur, ma swoją bliźniaczą a-moll i o tym się bardziej szczegółowo zajmujemy na kursie gamy, pasaże, interwały, tych podstawach gry na akordeonie. Także triada to są podstawowe akordy gamy. Mamy na przykład tonację C-dur. Wszystkie przykłady będę pokazywał na przykładzie C-dur, bo to się łatwo tłumaczy. Czasami będę pokazywał też na innych. Jak ktoś uczy się całkiem od podstaw, to jest to dużo jaśniejsze niż zacznę później na innych, ale też później na innych też będę pokazywał. Zobacz, i mamy nasze C. Triada harmoniczna i nasze podstawowe akordy gamy. Będziemy rozmawiali jeszcze o stopniach gamy, ale co teraz musisz wiedzieć, że podstawowymi tymi trzema akordami jest tonika, która jest na pierwszym stopniu, czyli tutaj mamy nasze C. Nasza subdominanta jest na czwartym stopniu I dominanta jest na naszym piątym stopniu. Od C oczywiście. Teraz nieważne, co to są stopnie gamy, tylko chodzi o te odległości od C. Czyli to jest nasz pierwszy stopień, drugi, trzeci, czwarty stopień od C i to jest nasz piąty stopień. I zobacz, co mamy na pierwszym stopniu. Na pierwszym stopniu mamy nasze C, klawisz C. Na czwartym stopniu 2, 3, 4 mamy, znaczy tutaj zwróć uwagę, że jak zaczniemy sobie grać od D, to pamiętaj, że tutaj nie mamy tego czarnego, czyli będzie pierwszy stopień gamy, drugi, trzeci i czwarty będzie tutaj. Musimy przejść przez dis, bo się wszystko przesuwa nam. Ale wracamy do C. Pierwszy, czwarty i piąty stopień. Na pierwszym stopniu jest akord durowy, czyli będzie nasze C-dur. Na czwartym stopniu jest F, będzie też akord durowy. Czyli mamy tutaj F-dur powstanie nam. I na piątym stopniu, czyli to jest nasza subdominanta, to jest ważne. I nasza dominanta to jest G, bo jest na piątym stopniu jest też akord durowy. Bo na przykład mamy następny stopień, szósty. Na tym stopniu, jak i na drugim budujemy molowy, czyli będzie d-moll, tu będzie a-moll, ale teraz ważne nam jest pierwszy, czwarty i piąty stopień. Pierwszy stopień tonika, czwarty stopień subdominanta i piąty stopień dominanta. I w naszym przypadku jest to C-dur, F-dur i G-dur. I to jest triada harmoniczna. Na tym można budować utwory już. Jeżeli znasz te odległości, nauczysz się odległości tych dźwięków. Zobacz, będziemy mieli dźwięk G-dur, utwór w tonacji G. Czyli jakie akordy musimy użyć, jeżeli chcemy piosenkę zbudować na triadzie harmonicznej, bo triada harmoniczna jest potrzebna, żeby zbudować piosenkę. 90% chyba piosenek jest zbudowanych na triadzie harmonicznej. Zobacz, pierwszy stopień, drugi, trzeci, czwarty. Czyli już wiemy, że będziemy używali G-dur, subdominantą będzie C-dur i na piątym stopniu jest D, czyli będzie D. Czyli zobacz, będzie C, G, C i D. Tak samo zobacz, jak brzmi to z C. A podpowiem Ci jeszcze, że dominanta to jest taki akord, który potrzebuje rozładowania na tą tonikę. No, czyli zobacz, jeżeli coś gramy, to jest nasza La Bamba. Tylko teraz w innych przewrotach gram. Czyli zawsze jak będziemy kończyli dominantą, to zobacz, będzie... Słyszysz, ta dominanta, ta G? Nie możemy utworu zostawić tak i utwór skończyć, tylko wiadomo, że będzie.
To są już ozdobniki teraz, które dograłem, zupełnie niepotrzebne, tylko ładnie brzmiące. Czyli podsumowując, w tej lekcji ważna jest tonika, pierwszy stopień, subdominanta, czwarty stopień, dominanta, piąty stopień. Na tych to jest triada harmoniczna i na tym budujemy akordy tonacji, czyli piosenki. Tylko po prostu tutaj sobie przesuwamy. Zobacz, jak triada harmoniczna super, super wygląda normalnie na basach. Zobacz, mamy C-dur nasze, pamiętasz z tej strony co było? F-dur było naszą subdominantą. Zobacz, jest C, F mamy poniżej. I G gdzie było? Jest nad C, nasza dominanta. Czyli zobacz, jak prosto jest. I mamy La Bambę. I rozładowanie oczywiście na C, na tonikę. Dominanta się rozładowywuje na tonikę zawsze. Czasami utwór jest zostawiany jakimś innym akordem, ale przeważnie utwór się kończy tym akordem, który się zaczął. Lub w jakiej tonacji jest. Także kolejny jeszcze mały bonusik, podpowiem Ci. Zobacz, jak basy Cię nauczą triady harmonicznej. Jeżeli tutaj nie wiesz, bo są białe, czarne, białe, czarne. Ale zobacz, weźmiemy sobie tutaj na przykład E-dur. E-dur. Musimy znać gamę E-dur, żeby wiedzieć, co jest naszą subdominantą i co jest naszą toniką. Nie znamy gamy, nie zagramy. Ktoś nam powie, gramy z E i co? I co wtedy? A masz akordeon i wiesz, że będą użyte dźwięki E. Coś, co jest poniżej, będzie twoją subdominantą. W tym przypadku to jest oczywiście A-dur, ale możesz nie wiedzieć, ale A-dur. I coś, co jest nad E, czyli tutaj co jest nad E? Jest H. Czyli mamy, naszą toniką będzie E, subdominantą będzie A, A-dur i dominantą będzie H-dur. Czyli jak poznasz za niedługo w kolejnych modułach, czyli będziesz wiedział, wiedziała, że i możesz sobie zagrać La Bambę z E-duru. A może chcesz La Bambę zagrać z Fis? Jak zagrać z Fis La Bambę? Musisz znaleźć sobie na basach Fis, gdzie jest. Masz Fis. No i nie wiesz, co jest subdominantą, ani dominantą Fisa, ale wiesz, że subdominanta jest poniżej Fis. Jeżeli nie wiesz, co to jest za dźwięk, Czyli nasze H. Wiesz, że pod fis jest H, czyli już masz subdominantę. I jeszcze dominantę, co jest nad fis? Cis. Czyli wiesz, że masz, naszą toniką jest fis, subdominantą H i subdominantą było cis. I możesz sobie zagrać La Bambę z fis duru. Także basy nauczą Cię bardzo dużo. Także troszkę się rozgadałem w tej lekcji, ale to jest jedna z ważniejszych lekcji i ciekawych do poznania akordów na akordeonie. Także trzymaj się, cześć i zapraszam Cię do kolejnej lekcji. Ok, zanim na dzisiaj skończymy, chciałbym, żebyś zostawiła pod tym nagraniem wideo swój komentarz, jakie trzy akordy będą, jeżeli piosenka będzie w tonacji F-dur. Czyli podaj mi tonikę, subdominantę i dominantę od F-dur. I pamiętaj, żeby zalajkować, udostępnić i to właśnie skomentować. Trzy rzeczy proszę Cię, żebyś zrobić. ZUS, tak zwany ZUS. Zalajkuj, udostępnij i skomentuj. A w następnym filmie pokażę Ci przewroty akordu D-dur i D-moll. Także przewroty akordów są też jedną z podstawowych dróg do swobodnego grania akordami na akordeonie. Także trzymaj się i do zobaczenia w następnym filmie.